Być może już nigdy nie ugotujesz kalafiora. Pieczony ma bowiem wspaniały smak. Idealny do risotto, a robi się je tak łatwo i szybko. Kalafiora kroimy na małe kawałki. Dokładnie takiej wielkości, jak to widać na filmie. Przekładamy na blachę wyłożoną papierem do pieczenia. Spryskujemy olejem. Solimy. Pieczemy przez 15 minut w 230 stopniach. Na oleju szklimy drobno posiekaną cebulę. Wsypujemy ryż. Smażymy, aż zacznie się szklić. Wlewamy bulion. Cały bulion. Gotujemy, aż ryż wchłonie prawie cały płyn. Dodajemy upieczonego kalafiora. Mieszamy. Wrzucamy szpinak. Wszystkie liście. Trzymamy na ogniu, aż zmienią kolor. Doprawiamy pieprzem. Dodajemy masło. Wsypujemy parmezan. Mieszamy i trzymamy na ogniu kilka chwil. Podajemy posypany parmezanem i udekorowany pomidorkami i listkami bazylii. Smacznego! Grześ z MniamMniam.pl.